Cały czas Rada Pedagogiczna uważa, że oddzielne szkoły budowlana i samochodowa jest w stanie przetrwać. Jedna i druga będzie lepiej w tym momencie, jeżeli będą oddzielne, nawet na nabór, bo obawiamy się tego, że w momencie połączenia dwóch szkół uczniowie, którzy wybierali naszą szkołę, czyli samochodówkę tutaj, mogą nie wybrać połączonego zespołu. Uczniowie, którzy wybierali budowlankę, również mogą nie wybrać połączonego zespołu, czyli łączny nabór dwóch szkół może być mniejszy niż pojedynczo jednej szkoły i drugiej oddzielnie.
Nie zgadzam się z tym, że te dwie szkoły nie dadzą sobie rady osobno. Do tej pory jakoś dawaliśmy sobie radę i nie było problemu z utrzymaniem, nie było problemów finansowych. My jako, jako Rada Rodziców zawsze żeśmy robili, że jeżeli wiadomo, Urząd Miasta nie chciał na coś przydać, przyznać pieniążków, a były to takie kwoty, które były osiągalne, to żeśmy bardzo często pomagali. Moje uczucia są mieszane w tym momencie. Mam nadzieję, że to, co robimy do tej pory, wpłynie pozytywnie na tą komisję, która teraz była z kuratorium. Mam nadzieję, że panowie podejmą decyzję dobrą, dobrą dla naszych uczniów i dla naszej szkoły, bo cała kwestia leży w tym, żeby nasi uczniowie byli kształceni w tej szkole pod tą samą nazwą, pod tymi samymi warunkami, z dyrekcją, z nauczycielami, z gronem pedagogicznym.
Poszła informacja o likwidacji szkoły, teraz część, ciężko to później nawet odkręcić. Uczniowie też mają jakby takie mieszane uczucia, że zaczęli w technikum samochodowym, a skończą tak naprawdę technikum budowlane. Ja myślę, że ani to nie będzie fajne dla osób będących w technikum budowlanym, ani dla osób będących w technikum samochodowym takie nagle połączenie, szczególnie, że nikt z nimi tego w dłuższym aspekcie czasu nie rozmawiał, nie przekazał, jak to będzie wyglądało fizycznie, czyli nie podjęliśmy jakiejś takiej, znaczy nie podjęto prób, żeby od września coś wypracować wspólnego. Dlatego i nagle po prostu dowiadujemy się informacją, że, że zostaną zlikwidowani. No i to też może tak wpłynąć zarówno na uczniów, którzy dochodzą na sygnały, że niektórzy z nich nie będą chcieli w takim połączeniu zespołu być, Również część osób, które będzie składało papiery do tej szkoły, też może po prostu połączonego zespołu nie wybrać, choć oddzielnie wybraliby prawdopodobnie szkołę budowlaną i oddzielnie wybraliby szkołę samochodową, tak jak do tej pory wybierali.
Jeździmy do kuratorium, składamy pisma, no staramy się zrobić jak najwięcej, żeby naszej szkoły nie zlikwidowali. Uczniowie na korytarzach też nie wiedzą, co z nimi będzie, pytają mnie, jak to będzie wyglądało. Uczniowie z gimnazjum też nie wiedzą, czy mogą tu składać papiery, czy nie składać. Też są zdezorientowani tą całą sytuacją.